Co tu się stało?
A ciebie co się stało?
A czemu tak to działa? <laughs> Witajcie zgromadzeni, gramy sobie w Demonologist z Predatorem.
<laughs> Ciebie kurka wodna wcięło w zol trochę.
No wiem, ciebie też nie widać te butów, nic.
No.
Nogi w panelach i jadymy.
<laughs>
Ogólnie gramy na nowej mapie, prawie na nowej mapie, aczkolwiek my po raz pierwszy gramy na nowej. To jest Deadwood House, tak?
Tak jest. Tak.
Coś takiego.
Podobno.
No dobra, co tu mamy ogólnie za zadanie, jak to wszystko wygląda? Odpowiada, jeśli ktoś jest obok ciebie, no to to już mamy plus, możemy sobie razem chodzić. I w sumie co, najpierw były te poszlaki, tak? A później były te inne kwestie.
Tak.
Czyli tak, o właśnie, mamy te, na przykład aparat, bo mamy jako pierwsze zrób duchowi zdjęcie.
Dobrze.
To aparat mamy, tak?
Mamy. Ja wszystko wziął, tak więc ja już noszę graty.
Później dmuchnięcie świeczki, czyli też takie podstawowe. Trzecie jest znajdź siedzącą sylwetkę. Aha, czyli to się powtarza, spoko.
Mhm. Fajnie.
Natomiast jeśli chodzi o egzorcyzmy, to tylko piszę burn the scrolls. Czyli coś, co podpalić będzie?
Tak, spalić scrolls to są takie dokumenty, tylko że zwinięte w rolkę, nie?
Scrollsy? Mhm. No dobra.
No.
No to biorę na start standardowo latarka. I mogę wziąć MF-kę. <laughs> To fajnie wygląda. <laughs> Fajnie jak w tych panelach jesteś. Ja tak też cały czas chodzę, czy to już się od...
Ja. Ty też w panelach jesteś po kolana.
Mhm. Dobra, i wezmę tą ektoplazmę. Nie, to jest zegarek? To jest zegarek, aha.
Ja już wszystko mam tutaj pod drzwiami, wiesz?
A jakieś tabletki, krucyfiksy też poprzenosić?
Nie, znaczy no krucyfole tylko, nie? Ale to już się wracam i będziemy jechać.
Dobra, to ja wezmę, wziąłem jednego.
I zaczynamy wchodzić do środka. Jakoś mi
No, nawet ładnie tu, ci powiem. Fajnie tam te anteny wygląda to. Komary, kurde, mi to latają.
kurde dziwi. To co, wlazłeś już do środka?
Dobra. Nie, jestem przed domem. Przed posiadłością.
Dobra, dobra.
Nie wiem, wraca się jeszcze po coś? Po tabletki czy coś, czy...
Nie, wszystko mamy, tak więc...
Dobra, no to ja idę z tą MF-ką.
Poczekaj.
Czekam.
Dobra, no już okej, zacząłem nagrywać nowe, tak więc jesteśmy już przed drzwiami budynku i bierzemy sprzęty i
Już się nie mogę doczekać! Już biorę sprzęt.
będziemy wchodzić do środka.
Myślę, że wezmę tę MF-kę i UV-kę, wiesz?
Dobrze.
Takie rozstawienie. Czekaj, jak to działa?
Okej.
Na lewy się otwierało? Chyba, bo tak wcisnąłem wszystko na raz.
Na E, nie, na E, na E.
Na E, no bo właśnie klikałem to, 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 to. Jak to działa? Jak to się tutaj w to grało? A bo trochę się w Demonologist nie grało, także trzeba się znowu przyzwyczaić.
Dobra, to co, zaczynamy od lewej strony, tak?
Myślę, że tak. Tutaj porośnięte, to jakieś takie opuszczone jest.
Dobra. <laughs> A tu wszędzie orby latają, widzisz to? <laughs>
Mhm.
Dobra, ja już szukam po ścianach i wszędzie jakiegoś fleka.
Aha. Ta MF-ka działa tak od razu, nie? Nie, że tam trzeba było aktywować, nie?
Nic do aktywowania, normalnie łazisz, jak zacznie pikać, to
No dobra.
ten. I tu jest jakieś pomieszczenie znowu.
O, co tu mamy? Jakieś plany? Więcej krwi.
Gdzieś las.
Tutaj.
O, coś słyszę.
Coś było, nie? O, coś się zawala.
No, w pokoju obok. W pokoju obok.
O, dwójka, dwójka.
Tak słychać. O, jest flek. <clears throat> Mamy ektosperma na ścianie tu. Nie wiem, czy chcesz sobie zobaczyć.
O proszę.
<clears throat> Tak więc to będzie...
A sprawdzę może, jak to wyglądało.
Czekaj, jak to było? Do wody na J i ekto...
Aha, okej. O! 4. Co to? Pa, kurde, co robi? Zobacz, co robi. To jest duch budowlańca.
To jest ten. <laughs> Dobra, tutaj mamy
Jak to się zaznaczało? Do wody i ekto.
na J, tak, J do wody, ekto. Ty, ten dom ciekawy, czy on na Uuu, no jestem przeklęty właśnie, mnie przekleło.
Okej, w porządku. Co?
No teraz pytanie, czy ten dom idzie naokoło przejść?
O. No właśnie. Myślę, że tak.
Bo właśnie tak testuję właśnie teraz.
Też właśnie jakąś drogę podeszłem.
Kurde. Stary, ale żem przeszedł. Ja, naokoło się idzie w nim.
Taki okrągły, nie? A na środku jest jakby takie te, nie?
Dobra, to ja idę po reszta gratów. Najważniejsze to i kamera.
Czyli jak mówisz, czy to będzie to pomieszczenie, czy może się będzie przemieszczał?
Musi. Wydaje mi się, że to pomieszczenie. Ale coś...
O! Hi!
Oj.
O, coś... O! No to nieźle.
Co jest? To było gdzieś obok, nie?
Tu, no. Zobacz, czy będziesz miał to samo, czy tylko raz to działa.
Czekaj. Aha, ty jeszcze to... Aha, bo ty znalazłeś jakiś ten, tak?
No, tutaj na ścianie.
Aha, haj, no nie, to tylko raz, to jest jednorazowe.
Czwórka ogólnie.
<clears throat> Dobra. No to...
Tak mi się wydaje, że czwórka będzie maksymalnie, jak już nie pokazuje, nie?
No to... No ale może być piątka z tego, co wychodzi na razie. Na razie zostaw to tutaj najwyżej, tego pikacza i tyle, no. A zresztą jeden kij rób co chcesz. Ja tu szybko idę po reszta gratów. <clears throat>
Pomóc ci w czymś? Co to był? Ty, ja chyba widziałem małego Slendermana. Tak totalnie.
No, ci powiem, że chyba tak.
Totalnie. Totalnie. A tu jesteś. To się muszę nauczyć tego domku. Dobra, are you here? Do you want to talk with us? <clears throat> O, dzień dobry.
O!
No i już mamy.
O kurde. I znowu buduję tam. <laughs>
Czyli mamy. Nie, czekaj, co to było?
Spirit?
Odpowiedź na spirit, tak. Reakcja może być, mroźne mogą być, obraz na płótnie może być, odcisków palców nie będzie i EMF-ki nie będzie. Czyli obraz, mroźne i reakcja na ESG.
Dobra, czyli to mogę wyrzucić. To mogę wyrzucić.
No. Manifest, where are you?
Nie wiem, jak mówisz.
To, o, już mamy mroźne, dobra, mroźne.
Okej.
Mroźne, mailing, potwierdź, dobra. Czy ja szybko po aparat.
Jak miło.
No, szybko, szybko. Szybko, szybko.
Właśnie chciałem zadać pytanie, czy iść po krucyfiks, ale teraz chyba już można, nie? To już będzie ten etap, że...
A, teraz sobie już weźmiemy. Weźmiemy po krucyfolu, tu ja wezmę aparat jeszcze. Aha, świeczki, kurde, nie zostawiłem. To weź krucyfiks i aparat w takim razie.
Co jest wszystko?
No, pod nogami masz aparat, a tu jest krucyfiks w trawie. Widzisz?
Okej, dobra.
Dobra.
Czyli w sumie co było? Była świeczka, znaleźć za pomocą ektoplazmy i zrobić zdjęcie, tak? Mhm.
Tak, no. Jak to tutaj mamy, nie?
Dobra, na lewe się robiło, musiałem sobie przypomnieć.
Okej. To świeczka.
O! Mam fiksa mam.
Czego?
Kolorowy świat. Się zrobił.
Aha.
Działa mi na psychę.
Dobra. Where are you? Show yourself. Show yourself. Manifest. Show yourself.
Coś jakby chodziło, nie?
No, ale to tak Wow! Co to za...
A jest ten chłopak. Jest ten chłopak, co wcześniej.
Co za...
Ja mówię, że to Slender, ale to chyba nie był Slender, nie?
No nie za bardzo.
<laughs>
Dobra, to ty tutaj ten... Sobie poluj na zdjęcie gościa.
Aha, jeszcze.
A ja już poszukam w takim razie tej sylwetki, nie? No
No, dobra.
bo co? No bo gdzieś to musi być.
Tu?
O, coś się stało. A ja mam sylwetkę tutaj, dobra.
Aha, spoko, dobra.
Dobra, myślałem, że świeczka zdmuchnął czy coś, ale widzę, że... Gdzie ty jesteś z tym aparatem?
Show yourself. Koło tutaj, koło tego pomieszczenia.
A, tu. Dobra. Show yourself, where are you? Show us your presence. Show yourself. Blow out the candle. Oj, to jest teraz, to jest...
Na razie spokojny. No właśnie, teraz czekanie.
Ja, teraz by się musi pokazać, nie? No musisz tutaj być, ty nie łaź tam, kuźwa.
A, bo w sumie możemy go... Bo ja też go szukam, może jest, wiesz, może poszedł się przejść.
A to czekaj. Nie, no musi się tu pokazać. Dobra, wiesz co, ja idę po fullu, może go zmuszymy do pokazania się po prostu. I...
O, ciu.
O, pokazał się.
Ale nie wiem gdzie.
No jak to? No przecież musi tam być obok ciebie gdzieś. Co ty gadasz i...
Śmiał się, ale on akurat nie był jakby, wiesz, widoczny przeze mnie. Może gdzieś z boku? Show yourself.
Ale śmiał się, no. A w sumie tabletki mamy też na zewnątrz, czy coś tu mamy w środku też?
Nie, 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 nic na razie. Ja idę po fullu, żeby się pokazał.
Show yourself.
No, weź go, spróbujemy zdenerwować.
Where are you? Show yourself.
Show yourself. Tutaj musi być, się pokazać. No nie ma bata, no. Tu są tylko mroźne.
Żeby, wiesz, nie wybiegł gdzieś z boku, nie?
No, myślę, że nie. Show yourself. Where are you? Show yourself.
Show yourself.
Manifest. Manifest.
Manifest, show yourself.
Manifest. Dobra, to ty se tam gadaj, a ja idę po jeszcze ten. Zrobimy sobie tutaj bariera solną, w razie czego jakby nas miało zaatakować, abyś nie zdążył.
Powstrzyma to?
No ponoć tak. Jak stoisz w tym kręgu, to ponoć tak. Ten pierwszy atak raczej powstrzymuje przeważnie. To wiesz co, ja ją tu rozsypię.
Aha, jakby co tu mam biec, tak?
No, jakby co, to do tego kółka musisz stanąć, nie? I ten, jakbyś nie zdążył otworzyć krucyfolar, nie?
Aha, w środku być.
Raczej zmienić na krucyfiksa.
No dobra.
Ja zobaczę, jak tam psycha nasza, nie? A ty rób zdjęcia. <laughs>
Mhm. Show yourself, manifest. Mam?
O!
Zaliczyło?
Zdjęcie?
No.
No to dobrze.
Ale jakby jaki grubiutki.
Ja to teraz jeszcze mu tam gadaj, żeby świeczka znikła.
Totalnie przede mną, nie? O!
No to dobrze, to cieszy mnie.
Coś mi do mnie mówi. Dobra, to aparat mogę wyrzucić.
50, 44. No to tak myślę, że jedna tabletka wezmę, a tobie przyniesę.
No i bym mógł w sumie to ostatnie zrobić, zgasić, nie? Co?
No, teraz musi tylko zdmuchnąć świeczka, nie?
Mhm. Mamy ogólnie jedną świeczkę, tak? Nie mam jakiejś zapasowej coś.
Ja. Nie, nie, nie. Nie za ci tablety, wiesz?
Dobra. Ja na razie wyczekuję. Stoję sobie w tym kręgu solnym.
Masz tutaj. Blow out the candle.
Od razu, czy...
Ja możesz wziąć, bo masz 40 coś.
Dobra, łyknę. Hop.
Postawimy tu, może tutaj się zdmuchnie. A gdzie on się pojawił? Blow out the candle. Do something.
Tutaj, w tym miejscu, tu.
Ale tu znowu obraz się obalił.
Ej, ale nie ma... A, ty, dobra. Mówię, nie ma świeczki! A świeczkę tu dołożyłeś, tak?
Yeah, blow out the candle.
On jest szeroki, łatwo go zauważyć.
Blow out the candle.
O, rzuca, mu się nie podoba.
O, jakby się przemieszczał gdzieś.
Blow the candle. To jest kurde najgłupsze, co może być do zrobienia, nie? To zdmuchnięcie świeczki, kuźwa.
Aha.
Blow out the candle. No, wiem, spróbujemy ją dać tu, może. Tak, gada, że się pojawił tam. Blow out the candle.
Mhm.
Chyba tak się gada, już nawet nie wiem, kurde. Zdmuchnij świeczka, paciuloku.
Jak nie chce się zdmuchnąć, to rozdeptej. Halo, duchu!
Ciekawe, czy jakby my stąd poszli,
Mhm, czy zdmuchnie?
to by zdmuchnął, no. Blow out the candle.
Blow! Blow! Jak chcesz, żebyśmy cię zostawili na chwilę, to powiedz, to co pójdziemy.
Dmuchaj, dmuch. Ja wyłażę, ja idę do namiotu zobaczyć. Może głupek się ten... Może zdmuchnie samemu.
No. No na razie nie chcę. Nie ma ochoty.
A nie.
I później tamte do spalania pójdą, jak tak.
To tam tak jasno, kuźwa. Tam normalnie tak jasno?
Witam, to ja.
A ty se tam, kurde, ten...
A to z zewnątrz masz, tak?
Światło zapaliłeś?
Nie, jestem przy tobie w namiocie, nie?
No ale ja wiem, ale tam jest zapalone światło jakoś, czy co?
Na dworze? Bo ty...
Nie, no w tym pokoju, bo jest jasno jak ciul przecież.
No bo ja akurat widzę, że mamy tę kamerę przed tym namiotem. Nie widzę.
A to nie, no to se zmień. Bo ja mam...
Bo myślałem, że wiesz, wspólnie mamy, wiesz, na tej zasadzie.
Nie, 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 nie. Chyba widzisz, chyba zrobili aktualizację, że każdy sobie może patrzeć na którą chce, wie?
Mhm. O!
O, dzień dobry.
O kurde. Aż tak?
Co to było?
Aż tak?
Co to było? Burn the scrolls, dobra, czyli...
<laughs> To jakbyśmy chodzili w tych ruchomych piaskach, no.
<laughs> To jest piękne, nie?
Dobre to jest. No.
Dobra, musimy spalić jakieś te... Scrolle, dobra.
Te zawinięte takie gazety, coś takiego, tak?
No, ciekawe gdzie i po co i na co.
Myślę, że trzy.
Gdzie?
Przynajmniej tak wyczuwam, że mogą być.
No.
O, to nie, to nie, nie, nie. O, bawi się tam tym światłem?
O, jest, tu coś jest, ja już mam, popatrz. O, widzisz? Patrz, to się świeci, widzisz?
Ja chyba widzę dwa. No, jedno tu masz i jedno tam, dobra.
No. Dobra, to weź se ten jeden, ja wezmę drugi.
A, jak to bierzesz, to trzymasz.
A tu jest kominek, popatrz, ej. Na bank tu trzeba do kominka wciepnąć, nie? Jeden?
Drugi.
Dobra.
Tutaj jest kartka jakaś. O nie, to jest podświetlone? To tak się chyba odbijało, nie? No dobra, mamy dwa.
Nie wiem.
Myślę, że 3, 4 będą, nie?
Tutaj nie ma nic.
Przynajmniej jak kiedyś graliśmy na pierwszej planszy, to ile wtedy było tych palców?
Dobra, to ty idź w prawo. Mhm.
5, wtedy 5, nie? Palców było na przykład.
Palców. Mam jeden.
Okej. Czy to wystarczy, czy może nie?
Nie wiem, nie wiem. No tak się przejdę od razu zobaczyć, wiesz, naokoło. No bo szczerze mówiąc nie wiem.
Pierwszy raz w to grom to ciężko.
To czekaj, w sumie to co robimy, to już są egzorcyzmy. Tutaj ten duch się powinien pojawić, tak?
Tak, tak. Duch się powinien pojawić? Znaczy, no nie wiem, co się stanie, jak spalimy, no.
Bo tak wszędzie zawsze był jakiś duch, nie?
No.
To w razie czego zawsze jak będę wrzucać, to ja będę stał tutaj, no.
Dobra, no to ja mam... No to ja mam jeden.
O, chyba wszystko.
O!
A to jest on?
O kurna. Co ty gadasz? Jo!
To jest to?
<laughs> To było to, ale fajnie.
To jest to? Czyli ten chłopiec, który nam się pokazywał wcześniej, to jakby egzorcyzmy.
<laughs> Niezłe to było. <laughs> Dobre, ale fajne, fajne, nie powiem.
Ciekawe, no. Ale fajne, fajne, bo takie proste, nie?
Podobało mi się.
Nie jest takie skomplikowane to, nie?
No, no. Spoko, spoko.
To akurat spoko, no.
Bardzo fajne.
Fajnie poszło, nawet nie było aż takiego porządnego hunta, też nam się udało, nie?
No, no ja też na łatwym my grali, to wiesz, dobra. Wszystko zakończone, tak jak widać. Jesteśmy dzielną drużyną, tak więc jademy do domu.
No, czyli to ogólnie my mieli, czy to był to Myling? Myling.
A, zaraz zobaczymy.
Zobaczymy.
Ja, bo wszystkie dowody były.
Jest, Myling, pasuje. Także misja zaliczona.
No.
I myślę, że kolejny odcinek też zrobimy z tej planszy, bo na każdej misji robimy tak po dwa odcinki, więc spodziewajcie się, że kolejny odcinek też będzie z tej planszy, ale mogą być zupełnie inne wydarzenia. Także ze mną był Predator.
Siema.
I do następnego.
Na razie, do zobaczyska.
Na razie, cześć, cześć.